Dzień dobry, nazywam się Piotr Mankiewicz i jestem prezesem Stowarzyszenia Chrzanowskich Cyklistów. Stowarzyszenie Chrzanowskich Cyklistów i Miejska Biblioteka Publiczna w Chrzanowie są organizatorami dzisiejszego rajdu. Rajd Chrzanowskich Cyklistów Biblioteka na dwóch kółkach organizowany jest zawsze, corocznie w Europejskim Tygodniu Mobilności.
Mhm. Czym jest rower lepszy od samochodu?
Rower pod względem krótkich przejazdów jest lepszym, ponieważ można dojechać praktycznie do celu, nie trzeba się martwić o parking, można po prostu szybciej się poruszać, w razie jak samochody stoją w korku, na rowerem się jakoś zawsze przeciśniemy.
No i bardziej ekologiczny jest.
I bardziej ekologiczne, to jest jakby oczywiste.
Ile mamy uczestników?
Zapisanych mamy ponad 150 osób na 11. Rajd rowerowy w ramach Europejskiego Tygodnia Mobilności.
Powodzenia!
Widzimy się na mecie.
Bawcie się dobrze!